Dziś na warsztat bierzemy oznakowanie na łącznicy Trasy Łazienkowskiej prowadzącej od ronda Jazdy Polskiej w kierunku Wisły. Zmiana organizacji ruchu w tym miejscu zaordynowana została kilka miesięcy temu, a związana jest z odbudową wiaduktów Trasy Łazienkowskiej. Choć, jak wskażemy, nieprecyzyjne ustawienie części znaków zostało wykonane jeszcze wcześniej i z remontem nie ma nic wspólnego. Zaczynamy od ronda Jazdy Polskiej, gdzie zjeżdżając z ronda na łącznicę, na pierwszym słupku napotykamy znak D sześć B i jego powtórzenie po lewej stronie. Zapamiętajcie te dwa znaki. Na drugim słupku między innymi znak F dziesięć, kierunki na pasach ruchu. Tu zwróćmy uwagę na informację, iż środkowy pas zaraz zaniknie. Mamy tu też znak F sześć, uprzedzający o zakazie wjazdu aut ciężarowych powyżej pięciu ton, obowiązujący na drodze poprzecznej, czyli na ulicy Polnej. Ale my jedziemy na wprost, a tu nie ma żadnych ograniczeń tonażowych. Na kolejnym słupku znak D trzy, droga jednokierunkowa. Ustawienie tego znaku dopiero w tym miejscu stawia pod nomen omen znakiem zapytania jednokierunkowość drogi na przebytym właśnie odcinku. Ale co tam, niuans. Na słupku znalazł się również znak A sześć B, skrzyżowanie z drogą podporządkowaną występującą po prawej stronie, ulicą Polną właśnie. Kolejny słupek, jeszcze przed skrzyżowaniem z Polną, przynosi kierowcom ograniczenie prędkości znak B trzydzieści trzy z trzydziestką na tarczy oraz ostrzeżenie przed progiem zwalniającym znak A jedenaście A. Za próg zwalniający robi wyniesiony przejścio przejazd przez ulicę Polną, czyli w zamyśle twórców i ostrzeżenie i ograniczenie prędkości dotyczy tylko niby prawego pasa ruchu. Tyle że zgodnie z rozporządzeniem w sprawie znaków i sygnałów drogowych, znak drogowy pionowy umieszczony po prawej stronie jezdni dotyczy kierujących znajdujących się na wszystkich pasach ruchu. Pal licho chwilowe ograniczenie prędkości, bo te i tak za kilka metrów odwoła skrzyżowanie, ale co z progiem zwalniającym? No, jadący prosto będą go ostro wypatrywać i się nie doczekają. Powracając do przepisów, to paragraf drugi rozporządzenia wspomina dodatkowo, iż znak drogowy umieszczony po lewej stronie jezdni lub pasów ruchu stanowi powtórzenie znaku umieszczonego po stronie prawej, chyba że przepisy stanowią inaczej. Sztandarowym przykładem takiego prawidłowego powtórzenia był znak przejścio przejazdu, który widzieliśmy tuż za rondem. Natomiast stwierdzenie typu przepisy stanowią inaczej odnosi się do sytuacji, gdy dla konkretnego znaku przepisy definiują inne zasady jego ustawienia. Przykład? Znak D czterdzieści jeden, koniec strefy zamieszkania, który może być ustawiony na wyjeździe ze strefy tylko i wyłącznie po lewej stronie. No ale to ciekawostka, niezwiązana z naszą łącznicą, no i zdryfowaliśmy.
Powracając. Na kolejnym słupku, już za skrzyżowaniem z ulicą Polną, mamy ponowienie informacji o drodze jednokierunkowej, znak D trzy, oraz kompilację znaków B pięć i B osiemnaście. Znaczy zakaz wjazdu samochodów ciężarowych z ograniczeniem tonażowym dziesięć ton. Co ciekawe, ta kompilacja poprawiona jest cztery metry dalej zakazem wjazdu po prostu wszystkich samochodów ciężarowych, znak B pięć. Pikanterii dodaje fakt, iż wcześniejsze oznakowanie wskazywało na ograniczenia ruchu ciężarowego jedynie na ulicy Polnej. Ponownie, ale co tam. Nie będziemy przejmować się koncertowo wyprowadzonymi w pole kierowcami ciężarówek, skupmy się raczej na kierowcach innych pojazdów, które w mieście występują jednak znacznie częściej, czyli na osobówkach i rowerach. No właśnie, cofnijmy się odrobinę do skrzyżowania z Polną i postawmy sobie pytanie, jaka jest dozwolona prędkość za skrzyżowaniem z Polną? Brak znaków, a więc pięćdziesiątka, jak to na zabudowanym. I tu ciekawostka, droga dla rowerów, czyli D D R, biegnąca wzdłuż łącznika, kończy się znakiem C trzynaście A, koniec D D R, zaraz za przejazdem przez ulicę Polną. I co dalej? No, jedyną opcją jest zejście z roweru i przeprowadzenie go po drodze dla pieszych, choć po nowemu to jednak wygląda na chodnik. Innej opcji tu nie ma. Łącznika przed rowerzystami broni znak B dziewięć, zakaz wjazdu rowerów. Zaraz po przebudowie tego miejsca zwracaliśmy uwagę na ten teleport dla rowerzystów, ale spotkaliśmy się z wykładnią zarządcy drogi, że przecież można tu warunkowo rowerem po drodze dla pieszych pojechać. No a według nas wcale nie, bo aby móc skorzystać z wyjątku dopuszczającego do jazdy rowerem po drodze dla pieszych, ograniczenie prędkości na jezdni wzdłuż tej drogi musiałoby być nie mniejsze niż sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. A tu mamy pięćdziesiątkę. Powracając. Napotykamy znaki poziome, znak P dziewięć, czyli strzałkę naprowadzającą, która naprowadza nas na pas lewy, gdyż prawy stanie się za moment buspasem. Świadczy o tym napis bus na asfalcie, czyli znak P dwadzieścia dwa. Pozostałe napisy i symbol motocykla to już ewaluacja oznaczeń innych pojazdów na buspas w Warszawie dopuszczonych. Przy okazji, a co z karetkami pogotowia? Te pozostałe chyba jakby w zapomnieniu. I tak szczęśliwie docieramy do miejsca, gdzie występują, chociaż tylko po prawej stronie, zaraz po sobie dwa znaki A siedem ustąp pierwszeństwa. Widać to szalenie ważne, skoro jeden znak nie wystarczy. A serio, co to za bałagan? No i w końcu znak F dziewiętnaście wyznaczający początek buspasa. A pamiętacie oznakowanie mówiące, że ten pas się kończy? Ha! Wcześniejszy znak jednak kłamał.
No i docieramy do tego znaku, dla którego filmik w ogóle postanowiliśmy nakręcić. Chodzi o znak B dwadzieścia stop, ustawiony po lewej stronie naszej łącznicy. No i tu musimy sięgnąć do rozporządzenia w sprawie szczegółowych warunków technicznych dla znaków i sygnałów drogowych oraz urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego i warunków ich umieszczania na drogach. Uff. W rozporządzeniu znajdziemy powtórzenie przepisu, iż znaki po prawej stronie jezdni dotyczą jadących wszystkimi pasami ruchu oraz doprecyzowane zasady związane z umieszczaniem znaków właśnie po lewej stronie jezdni lub pasów ruchu. W tym momencie jedziemy drogą jednokierunkową. Pamiętacie znak D trzy? Więc dla ustalenia uwagi przytoczymy w tym miejscu jedynie przepisy dotyczące naszego łącznika, czyli właśnie drogi jednokierunkowej. Na drodze jednokierunkowej znaki po lewej, jako powtórki tych po prawej, jak najbardziej się umieszcza, choć obowiązkowa duplikacja obejmuje jedynie znaki z kolejowej kategorii G oraz znaki z rodziny D sześć, czyli tych wyznaczających przejścia dla pieszych i przejazdy dla rowerów. Resztę znaków można powtarzać, ale nie ma takiego obowiązku. I tu uwaga do ustawodawcy. Przepisy są chyba na tyle archaiczne, iż nie rozróżniają dróg jednokierunkowych ze względu na ich wielkość, a więc jednakowo traktują drogi jednokierunkowe jedno- i wielopasmowe. A w naszym przypadku pasy są dwa i raczej nie trudno sobie wyobrazić, że kierowcy jadącemu lewym pasem autobus na pasie prawym jest w stanie skutecznie zasłonić znaki ustawione jedynie właśnie po prawej. Ba! Taki autobus da radę zasłonić nawet dwa znaki A siedem ustąp pierwszeństwa. Dlaczego zatem zarządca drogi nie zdecydował się na powtórzenie znaków po lewej? Obowiązku faktycznie nie ma, ale może warto byłoby taką duplikacją wpłynąć na zwiększenie widoczności oznakowania, a więc i bezpieczeństwa. A przy okazji weźmy poprawkę na to, że wszystkie znaki po prawej widoczne są dla nas tylko dlatego, że filmik jest z wakacji, gdy ruch pojazdów był niemal zerowy i za często pojazdy na buspasie się nie pojawiały. A jak i gdzie takie powtórzenia znaków się ustawia? Przepisy mówią, że jeżeli znak po lewej stronie jezdni jest powtórzeniem znaku umieszczonego po prawej stronie, to powinien on znajdować się w tym samym przekroju poprzecznym drogi. Chyba że warunki lokalne to uniemożliwiają lub przepisy załącznika stanowią inaczej. O co chodzi z tym przekrojem poprzecznym? Otóż jeśli przetniemy drogę pod kątem prostym, na przykład w stosunku do krawężnika, to po jednej i po drugiej stronie, w miejscu tego przecięcia, powinna stać para, oryginał znaku po prawej i jego powtórzenie po lewej. Zaopatrzeni w tę wiedzę wracamy na łącznik. Po lewej znak B dwadzieścia stop, po prawej nic. No dobra, co bardziej dalekowzroczni, gdzieś na horyzoncie po prawej stronie dojrzą majaczący znak stop. Dlaczego stop i jego powtórzenie nie są ustawione w tym samym przekroju poprzecznym? Zarządca drogi z pewnością powoła się na warunki lokalne, które to uniemożliwiły. Ale to chyba gruba przesada, że wpierw widzimy powtórzenie, a czterdzieści pięć metrów dalej, widoczny tylko jak się dobrze przyjrzymy, oryginał tegoż znaku. Jedziemy dalej i oto mijamy znak C pięć, nakaz jazdy prosto, oraz D jeden, droga z pierwszeństwem.
Zaraz, zaraz, droga z pierwszeństwem zaraz po znaku stop. Czy aby tu wszystko jest w porządku? Wcześniejszym zwyczajem wypatrujemy oryginałów po prawej stronie drogi, patrząc nawet pięćdziesiąt metrów dalej. Ale chyba ich nie ma. A może są, ale jeszcze dalej? Kolejnym znakiem po lewej jest koniec buspasa. No i w tym momencie już nieźle skołowani oznakowaniem kierowcy mogą zacząć podejrzewać, że jednak wszystkie znaki po lewej, łącznie z tym pierwszym stopem, przeznaczone są nie dla nich, a dla tych jadących Trasą Łazienkowską. Bo dla jadących trasą te nasze lewe znaki są przecież prawymi. Jest to dla jadących łącznicą tym bardziej prawdopodobne, że po prawej oryginałów nie widać. Idziemy o zakład, że mało kto z jadących tędy, nawet po raz enty, dostrzeże czterdzieści pięć metrów dalej oryginał stopu, a z jadących po raz pierwszy na sto procent nikt go nie zobaczy i nie skojarzy. No właśnie, zaczynamy dojeżdżać do stojącego po prawej stronie wspomnianego już znaku stop, ale nim to nastąpi, to na jezdni odnajdziemy wspomnienie, jakie pozostało po napisie stop, czyli po znaku poziomym P szesnaście, umieszczanym minimum dwa metry przed linią bezwzględnego zatrzymania P dwanaście. Na obydwu pasach ruchu napis wygląda jak z wykopalisk. Za niewidocznym napisem mamy wspomniany znak poziomy P dwanaście, linia bezwzględnego zatrzymania stop. W dwóch różnych miejscach na każdym z obydwu pasów łącznicy. Niestety, również i te wymalowane na żółto linie są bardzo słabo widoczne, nawet w słońcu. A co jak spadnie deszcz lub zrobi się ciemno? I tu sięgnijmy do przepisów, aby sprawdzić, w jakiej odległości od znaku pionowego stop należy te linie bezwzględnego zatrzymania umieszczać. No więc w obszarze zabudowanym znak B dwadzieścia umieszcza się możliwie jak najbliżej skrzyżowania i nie dalej niż dwadzieścia pięć metrów od niego. W naszym przypadku od prawego stopu linie te znajdują się w odległości siedmiu i piętnastu metrów, odpowiednio na pasie lewym i prawym, ale jednocześnie linia namalowana na lewym pasie jest oddalona od lewego duplikatu znaku pionowego stop o ponad pięćdziesiąt metrów. No a jak jeszcze uzmysłowimy sobie, że w przypadku oznakowania stop owo zatrzymanie należy wykonać w miejscu wyznaczonym, to po pięćdziesięciu metrach od znaku pionowego pewnie stracimy już wszelką nadzieję, że takie oznakowanie się jeszcze pojawi, więc tym bardziej uznamy, że ten stop to chyba jednak nie był dla nas. Owszem, kierowcy i tak na znaki nie patrzą, co paradoksalnie trochę ich to w tej sytuacji ratuje, bo lewy stop ustawiony jest na granicy faulu. A później wszyscy zdziwieni, że stop jest w tym miejscu ignorowany, często nawet przez kierowców zawodowych. Przejedźmy ten odcinek również Trasą Łazienkowską, zaczynając konsekwentnie pod rondem Jazdy Polskiej. Lewym pasem mogą jeździć wszyscy. Prawy to buspas, czyli spotkać tu można autobusy oraz inne pojazdy D O P, uszczone. Pierwszym napotkanym znakiem jest stop. Stoi po prawej stronie na właściwej wysokości. Dla jadących trasą niemożliwym jest stwierdzenie, że to powtórzenie znaku obowiązującego na łącznicy, a nie znaku, który dotyczy pojazdów na trasie Łazienkowskiej. Ale nikt tu nie hamuje, bo kto by na znaki patrzył.
Tu należy wrócić do rozporządzenia o długiej nazwie i tym razem sprawdzić, co mówią przepisy o powtarzaniu znaków na drogach dwujezdniowych, których jezdnie mają więcej niż jeden pas ruchu. Bo przepisy dla dróg jednokierunkowych oraz dwujezdniowych wielopasmowych w kwestii powtarzania znaków po lewej stronie są odmienne. Na takich drogach jak Trasa Łazienkowska ustawianie duplikatów po lewej jest bardziej restrykcyjne, bo obowiązkowo powtarzane muszą być wszystkie znaki ostrzegawcze, znaki zakazu, z wyjątkiem czterech znaków dotyczących zakazu postoju i parkowania, oraz, co spójne z drogami jednokierunkowymi, znaki z kolejowej kategorii G oraz trzy znaki informacyjne z rodziny D sześć, czyli przejście dla pieszych, przejazd dla rowerów oraz przejścio-przejazd. Znak B dwadzieścia jest znakiem z kategorii znaków zakazu, a więc zapewne od razu spostrzegliście się, że powinien mieć duplikat po lewej stronie. A skoro takiego powtórzenia brak, to znak oczywiście nie jest dla nas. Jesteśmy pewni, że właśnie taka była wasza pierwsza myśl. I słusznie. Dla zmyłki kolejne znaki już nas dotyczą, a brak ich duplikacji po lewej wynika tym razem z faktu, że znaki pochodzą z tych kategorii znaków, co do których nie ma obowiązku stosowania powtórzeń. Mając przepisy w jednym paluszku, a tak jest przecież ze wszystkimi posiadaczami prawa jazdy, to nawet jadąc tędy dopuszczalne sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, nie może być mowy o choćby delikatnym zawahaniu czy innym cieniu wątpliwości, do których znaków z ustawionego tu szeregu należy się zastosować, a które powinniśmy zignorować. Przynajmniej z takiego założenia musiał wyjść zarządca drogi, ustawiając ten znakowy slalom gigant. To nawet miłe, że tak docenia się wiedzę warszawskich kierowców. No i spostrzegawczość, bo i tu znaki po prawej mogą być przecież zasłonięte przez pojazdy D O P poruszające się prawym pasem. No a teraz poważnie. To, że nie dochodzi tu do katastrof, wynika z dużego ograniczenia ruchu na prawych pasach łącznicy i samej Trasy Łazienkowskiej, wszak to buspasy. Oraz paradoksalnie z faktu, iż kierowcy raczej na znaki nie patrzą. Obecnie dokłada się do tego czas, bo już dawno po wakacjach i ruch w tym miejscu ustąpił raczej bezruchowi. Żeby nie było, pokusiliśmy się nawet o zgłoszenie tego dwuznacznego, źle ustawionego lewego znaku B dwadzieścia stop. Uważamy, że ustawienie go pomiędzy trasą a łącznicą w taki sposób, że może on dotyczyć jadących obydwiema konstrukcjami, powoduje zamęt i może wprowadzać w błąd. Ale niestety w zgłoszeniu ograniczyliśmy się do stwierdzenia, że znak jest ustawiony niepoprawnie, zamiast napisać elaborat z uzasadnieniem. Nasza wina. W efekcie otrzymaliśmy wysoce merytoryczną odpowiedź, oznakowanie zgodne z etapem prac. Odpowiedź przypomina pewien sketch z kabaretu Dudek, gdzie bez względu na to, co i w jakim sklepie Jan Kobuszewski wpisywał do księgi życzeń i zażaleń, i tak zawsze otrzymywał tę samą odpowiedź. Przy okazji zastanawiamy się, dlaczego nie ustawiono tu znaków ostrzegających przed zbliżającym się obowiązkiem zatrzymania.
A swoją drogą pokazaliśmy pewnie ze sto pięćdziesiąt metrów drogi, a ile przy tym niejasności, jakież pole do interpretacji, a i całkiem spora garść ciekawostek przy okazji. Nieprawdaż, że na naszych drogach powinniśmy się mieć na baczności?